Witam wszystkich, z tej strony IsaYuki i zapraszam do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Kingdom Hearts 3. Jesteśmy w świecie Roszpunki. Jedyną rzecz, którą zrobiłam poza nagraniem, to otworzyłam sobie tą skrzynkę, którą zresztą było widać za Flynnem na filmiku, ponieważ myślałam, że pokaże mi się może sklep i zapis na mapie, ale niestety trochę lipa. Aha, no tak, podnieść trochę składników.
Just imagine the yummy stuff little Chef will whip up with this.
No właściwie moglibyśmy wrócić niedługo do naszego bistro i ugotować coś nowego. Poprzednie przysmaki, które mieliśmy, już sobie wykonałam. Tędy chyba droga prowadzi w konkretne miejsce. I ta chyba też.
They couldn't have come this way.
Hmm? Well, at least he got away safe, right?
Huh? Hey, now Sora's gone too.
This way, guys! It's a secret passage!
How you doing? The name's Flynn Rider. How's your day going? Huh?
Who else knows my location, Flynn Rider?
All right, hang on, Blondie.
Rapunzel.
Gesundheit. Here's the deal. I was in a situation gallivanting through the forest when I stumbled upon a... Oh? Oh, no, no. No, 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 no. Where is my satchel?
I've hidden it. Somewhere you'll never find it.
So, what do you want with my hair? To cut it?
Huh?
Sell it?
No!
Wait, you don't want my hair?
Why on earth would I want your hair? Look, I was being chased, I saw a tower, I climbed it, okay? End of story.
Hmm?
Huh?
Okay, Flynn Rider. I'm prepared to offer you a deal.
Eh? A deal?
Look this way. Do you know what these are?
You mean the lantern thing they do for the princess?
Lanterns. I knew they weren't stars. Well, tomorrow evening, they will light the night sky with these lanterns. You will act as my guide, take me to these lanterns, and return me home safely. Then, and only then, will I return your satchel to you. That is my deal.
Yeah, no can do. Unfortunately, the Kingdom and I aren't exactly simpatico at the moment, so I won't be taking you anywhere.
Something brought you here, Flynn Rider. Call it what you will, fate, destiny. So I have made the decision to trust you.
A horrible decision, really.
I am serious.
Oh! <clears throat> Let me get this straight. I take you to see the lanterns, bring you back home, then you give me back my satchel?
I promise. And when I promise something, I never, ever break that promise. Ever.
Oh, what to do? I cannot let her find that tiara. Okay, just think. I need the satchel, and Blondie has it. There might be more monsters out there. I've got it! The three guys in the funny outfits. They look tough enough to come in handy. All right, fine. I'll take you. But on one condition. My three sidekicks come along.
Look at that! A tower! Let's check it out!
Okej. Wygląda na to, że możemy iść dalej, ale jest i save point, i nasz sklep. Zacznijmy od save'a. Dobrze. Zajrzyjmy sobie do naszego sklepu. Oczywiście, że coś kupię. Po pierwsze kończą nam się już eliksiry, tylko czy ten się opłaca brać? Czy lepiej może... Donald używa tych, więc może kupimy kilka właśnie z 10. Wciąż się przydają, to jest zdecydowanie. To mam, więc nie muszę. Obie z tych rzeczy również już posiadam. Weźmy sobie jeden albo jeszcze ze dwa. Dobrze. Następnie te chyba nam się pokończyły. Small, small, slide boost. Pomyślę o tym jeszcze później. Teraz chodźmy do workshopu. Okej. I myślałam, żeby może trochę ulepszyć sobie ten Keyblade. Jeden zawsze coś. Już go wyposażyłam. I Photo Missions. O, chcę zdjęcie roszpunki wieży. Idealnie.
There's a mailbox in Twilight Town.
Wonder who put a tower here. Let's send this off next time we're in Twilight Town.
Ha, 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 ha. Mamy to. Dobrze, ruszajmy w drogę. Chociaż może jest tu jakaś skrzyneczka ukryta? Zanim tak całkiem się tam... A co to? Kwiaty rosną ze ściany. Zanim się tam tak całkiem udamy do tej wieży. Och, coś jest. No tak myślałam, że przeciwnicy. Chodźcie. Nie macie szans. Jaki ekstra. Efekt oczywiście z tego jest świetny. Tu trzeba trochę przy nich poskakać, bo oni latają, ale damy radę. Chodź tu, koleżko. Jesteś chyba ostatni. O, prawie mi się udało <laughs> za jednym zamachem. Pozbierajmy, co jest. Tu chyba więcej nic nie ma.
This might be a good spot.
Find some ingredients.
Here goes nothing.
Też tak myślę, ale czy pojawił się jakiś? Chyba wciąż nie o tych chodziło, jeżeli chodzi o zrobienie zdjęcia. Nie, jeszcze nie o tych. Tamten był jakiś puffy, czyli nie wiem, jakiś dmuchawiec, jakiś coś w ten deseń. Uuu. Patrzcie na to, jest świetne. Gdzie jesteście? Tu. <laughs> Chodź, Goofy. W ogóle Goofy'emu dałam nową tarczę, żeby mógł nią atakować, bronić właściwie się i nas. Bo dlaczego nie? Trzeba iść z duchem rozwijających się postaci. To już chyba wszystko. Hyper Hammer! Dobrze, popatrzmy jeszcze tutaj w okolicy. Mówili o składnikach, ale żadne mi się nie pokazały do podniesienia. O, znowu ktoś wyszedł? Tak, ach, ale się uparli. Chodźcie. O! Ale mi uciekł skubany, no. Nie ma tak łatwo. I jeszcze jeden z tamtego końca. <laughs> Donald go załatwił. Tam jest ich o wiele więcej. Zobaczcie. Trochę lodowych ataków. Jeszcze tu jest kilkoro. Ach, nie mają szans. Oj, ja już wszystkich pokonałam. To takie fajerwerki w formie radości, że pokonaliśmy przeciwników. Wodospady. Wodospady powinny kryć rzeczy.
I bet you there's a lucky emblem here.
Chyba włączył mi się Super Hammer. Gdzie ten Miki jest? Fajnie, Sora uczy się latać. Dobra. Goofy znalazł Mikiego. Gdzie? Właściwie to się trochę zacięłam. O. Chyba mamy problem. O, udało się. Uff. Goofy, gdzie widziałeś Mikiego? Bo mi umknął. Na wieży nie.
Let's see.
Czasami warto sobie aparatem pojeździć, bo się wtedy podświetla bądź nie podświetla. Gdzieś na ziemi?
Przy wodospadzie?
Let's see.
Może w wodzie gdzieś? No i Goofy, teraz mi zamieszałeś w głowie. Miki, pokaż się.
Let's see.
Fajnie słychać wodospad. Gdzieś na ścianie? Okej, wlazłam w krzaczory i Goofy go tu gdzieś zobaczył.
Let's see.
<gasps> Jest. Ale jak się do niego dostać, żeby go było wyraźnie widać? Oj, czy to tylko moja wyobraźnia sprawiła, że to wyglądało jak... Na tym nie mogę. Jak Miki?
Let's see.
Wydawało mi się, że liście były ułożone na Mikiego głowę. O tym myślałam, ale to może jednak nie mam racji. Krzaczory wypadł, bo nic nie widzę. Goofy. I co teraz? Nie no, aha, ale jestem tłok. Zobaczcie. Nie wierzę po prostu.
Let's see.
Ech.
Let's see.
Muszę go chyba wyżej wyjść, żeby go złapać. Ale jestem tłok. Oj. Po prostu na nim utknęłam już wcześniej.
Let's see.
Ale to nie z tej strony, z którego złapię. Tak, żeby było widać wyraźnie. Oj. Na górę Sora, poproszę. Z tej strony?
Let's see.
Stąd?
Let's see.
No widzę go, ale jak mu zdjęcie zrobić teraz?
Let's see.
Jak jestem na nim, to nie bardzo mogę zrobić zdjęcie.
Let's see.
W locie też nie mogę. Kurczę.
Let's see.
Mhm. Może tak po prostu do góry nogami?
Let's see.
No co za świat. Ach, kurczę. No nie, dobra. Jeszcze tu wrócę, zastanowię się, jak się za to zabrać. Bo najwidoczniej tak po prostu się nie da.
Let's see.
Coś nie chcę. Jak? Nie. Musi się jednak podświetlić ramka. Czy zdjęcie trzeba będzie wziąć, zrobić z wieży? Bo na ścianę się nie da wejść. Chyba że jeszcze tu można wejść chwileczkę, zobaczę. Chociaż się wcale nie podświetla, więc chyba nie bardzo. Nie. Dobrze, wchodzimy na wieżę, bo możliwe, że stamtąd trzeba będzie to ogarnąć. Tylko jeszcze tak, krótki rzut okiem na okolice. A nuż widelec, talerzyk się coś znajdzie. Na razie tylko piękna muzyka. Dobrze, to chodźmy. Zakładam.
Huh?
Oh.
It's so soft. I'm free! I'm really free! <laughs>
Oh. <laughs> Flynn! Good to see you in one piece.
Huh? Guys! You're here and just in time.
Hmm? Oh, who's she?
That would be Rapunzel. Something tells me this could be her first time outdoors. Give her a few minutes to get used to it.
First time ever?
I can't believe I did this! I can't believe I did this. I can't believe I did this! Mother would be so furious if she knew I disobeyed her and left the tower. But that's okay. I mean, what she doesn't know won't kill her, right? No. Oh my gosh, this would kill her. This is so fun! I am a horrible daughter. I'm going back. I am never going back! I am a despicable human being.
Best day ever!
I notice you seem a little at war with yourself here.
A little more than a little.
More like a lot.
<laughs> Yeah.
Stop right there! Who are you?
Oh!
I told you before, my sidekicks.
Sidekicks?
May I introduce...
Oh, my name's Sora.
Donald!
And I'm Goofy. Pleasure, ma'am.
Sora, Donald, and Goofy. It's nice to meet you too. I'm Rapunzel.
Yep, my sidekicks. Hey.
Since when is that?
Look, she really wants to see the lantern show tomorrow night. Now, I'm a nice guy, so I've decided to help her. Only problem is those monsters might show up again. I can get her to the kingdom, but you guys are clearly more cut out for combat.
That's 'cause we're heroes!
Uh-huh.
And we're heartless experts.
Yeah.
Yeah. Just leave it to us.
Done.
Rapunzel is interested.
Yeah, her heart's pulling her all kinds of ways.
Huh?
The outside world must seem so big and scary. I know how she feels. Lucky for me, you two came along at just the right time. And the rest has been unforgettable. <laughs> Yep, unforgettable. Just like your face.
Oh, yeah!
<laughs>
<laughs> Come on now.
All for one and one for all.
Coś się nam Donald zdenerwował. Ale ja chcę zdjęcie tego. Ja chcę zdjęcie Mikiego. Proszę tam na mnie poczekać.
Wait! I thought we were going to see the lanterns.
Już, ja chcę tylko zdjęcie.
Zaraz będziemy biec dalej. I trzymaj te włosy, bo ci się w nich zbierze trochę trawy. Kurczę, długi ten tunel. Zapis, gumi, shop i wskakuję na wieżę. Poczekajcie na dole, dobrze? Zaraz wracam. Jaha, ha, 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 ha. Teraz.
Let's see.
No właśnie.
It's like the world goes on forever.
A mogę zrobić sobie selfie tutaj? Nie, nie dostanie. Miki. No. W ogóle, przecież się da. O nie, nie spadaj. A wyżej się nie da, tak? Rozumiem. Dobrze. To chodźmy dalej. Prawie jakbym latała. Okej. Zobaczmy, co nas czeka na zewnątrz i tam sobie chyba na dzisiaj zakończymy. Także niewiele walki. W sumie
Oh my gosh!
<laughs> bardziej znowu odcinek niż walka, taki serialowy, ale ja takie lubię. Nie wiem jak wy. Chociaż jest w nich bardzo dużo tłumaczenia, trochę to zbija z tropu. Która strona jest to, co przyszliśmy stamtąd? Czy w tą stronę się idzie dalej?
Look, the flowers are growing on top of the water.
No pewnie, chodź zobacz. Możesz nawet po nich pobiegać. Bum. Jakieś składniki? Nic. Tutaj też nie. Dobrze. To co? Idziemy dalej. Ciekawe, co powie Donald. Donaldzie?
Rapunzel has a great smile.
Uuu. Du, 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 du. Goofy, Goofy chyba nie ma nic do powiedzenia. A Roszpunka sama w sobie? I nie uciekaj.
<laughs> I've painted everything I can see from my window. But now I get to see it all up close.
Będziesz mieć sporo do malowania teraz. Naprawdę nie masz nic do powiedzenia? Dobra, a Flynn? Flynnie, Flynnie.
Hey, sidekicks. Thanks again for helping me out.
A, sidekicks. Żebyś się nie zdziwił. Tu nic nie ma. Tu chyba też nie ma.
Maybe this isn't such a good idea after all.
A nie poddawaj się tak szybko. Próbuję znaleźć jakieś składniki oczywiście, biegając tak od ściany do ściany również. O! A nie. To mi się Donald chyba podświetlił tylko. O, Goofy, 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 Goofy.
Rapunzel must be pretty excited if this is really her first time outside the tower.
Na 100%. Zresztą spójrz na nią. Chodźmy, chodźmy. Co będziemy?
Oh. Look! What is that? It's so fluffy! Huh. <laughs>
Heartless! Rapunzel, take cover!
Huh? Huh. All right. I hate to say it, but I'm letting you out of this deal.
What?
It's way too scary out here. Let's just turn around and take you home.
No! I am seeing those lanterns.
Oh, come on!
Rapunzel?
It's okay. I'm not afraid to face them.
That's the spirit.
Be careful.
Ale zróbmy zdjęcie.
Let's see.
Ej, no o ciebie chodziło, prawda?
Look, they made a tower.
Byłam przekonana, że to o niego właśnie chodziło. Naszemu mugolkowi ze sklepu. A co ty wyprawiasz? Czym ty strzelasz w ogóle? Okej, zblasterojcujmy ich trochę. A Roszpunko z drogi. A gdzie jest ten duży? Jest. Skubany. O, ile w ciebie można... Ach, rozsypały się. To może temu trzeba zrobić zdjęcie teraz. Och, temu właśnie.
Let's see.
O, nie.
Let's see.
Jest. Dobrze mi się wydawało. Raz jeszcze, dawajcie. Póki można. Póki się da. Trzeba było ich rozsypać na kawałki po prostu. Bum. Uuu, to był dobry atak. Trochę magią ich poatakujemy. Wow, poatakujemy. Wow, Roszpunka to ma dopiero atak. O, <laughs> widzieliście, co Flynn zrobił? Goofy, chodź. Flynn sobie biegał po beczce. Hyper Hammer! Hama, hama, hama. O, są nawet znaki drogowe.
It's over!
O kurcze. To jest świetne po prostu.
O, jakiś dodatkowy atak. Trzeba go wykorzystać.
Try this!
Wow! To jest świetne. Wow. Pewnie, że tak. Wow, brak słów po prostu. To było wspaniałe.
Rapunzel? Rapunzel!
Missing someone?
Who's there?
She's such a precious gift. Allow me to assist you in getting her back.